Nie, spokojnie, nie zrobię wam tego drugi raz. W dzisiejszym odcinku będę mówić. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj też Radek, ale będzie później. Radek jako większy specjalista ode mnie dostaje miejsce honorowe po mnie. Na początku pomęczycie się trochę ze mną. Witam was w unboxingu marcowych komiksów Egmontu i wiem, że większość z nich miało premierę albo w pierwszym czy drugim tygodniu miesiąca, a kolejne miały premierę chyba dwudziestego czwartego marca, w poprzednią środę w każdym razie. Ale ja dopiero wyzdrowiałem, czuję się w miarę okej, jest w miarę w porządku, mogę mówić, to najważniejsze. Korzystajmy z okazji, póki można. Ja mam na start komiks, który... Oh wait, that's illegal, o nim powinien mówić Radek. Jeszcze nie oglądałem materiału Radka, dlatego nie jestem pewien, czy co dokładnie ma w swoim odcinku i czy już ma tego giganta, czy zdążył do niego przyjść. Bo czekaliśmy na Radka. Przesunę może wam kamerę, żebyście lepiej widzieli. Okej, to jest Gigant poleca tom dwieście dwadzieścia dziewięć, Noc Bohaterów. Ja tylko pokazuję na wszelki wypadek, gdyby u Radka nie było, a ja powiem, że marcowa dostawa egmontowska jest Jest w porządku, jest okej. Trochę wytrenowała mój portfel, nie aż tak jak mogłaby. <laughs> W kwietniu za to i w maju będą o wiele gorsze dostawy. Tam będzie o wiele, znaczy gorsze, gorsze, ale lepsze, ponieważ będzie o wiele większa różnorodność, o wiele więcej serii, na które wcześniej czekałem. Polskie wydanie chociażby komiksu Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, Star Trek i może tym razem wydany poprawnie, nie tak jak przez Ultimate Comics. To Ultimate Comics wydawał tak <laughs> te swoje rzeczy jeszcze, jeszcze tylko jakby Archiego ktoś wydał, to byśmy pogadali na temat. Ale zacznijmy sobie od tego, co ja mam tutaj i mam jedenasty tom Ricka i Mortiego. Oto jest właśnie on. <laughs> Na okładce widzimy wielu Ricków. Nie pomyl czcionki fontu. <laughs> To nie Comic Sans. Jak widzimy, Rick i Morty w Egmoncie mają się bardzo, bardzo dobrze. <laughs> To już jest jedenasty tom i to licząc tylko tę główną serię, a przecież mamy jeszcze jeden tom poza serią główną i ma być jeszcze nowa seria. Rick i Morty przedstawiają. Tom pierwszy, tak, to jest, tak się nazywa ta seria. Tak wygląda wnętrze komiksu. Styl wizualny taki sam jak zwykle w głównej serii Rick i Morty. Wiadomo, później też są jakieś komiksy, które bawią się formą, bawią się obrazkami. Powiedziałbym, że cały koncept Ricka i Mortiego i sam, sam serial to jest jedna wielka zabawa, jedne wielkie eksperymenty. A i w końcu wam nie powiedziałem. Dzisiaj mam w większości superhero, mam oprócz tego superhero mam właśnie Ricka i Mortiego i mam jeszcze Czarną Orchideę z D C Black Label. D C, więc prawie superhero, ale Black Label, czyli dawniej, prawdopodobnie ten komiks został wydany wcześniej pod, ma- pod marką Vertigo, ale przede wszystkim jest to komiks Neila Gaimana. Mamy krótką przedmowę, wstęp, I sam komiks. I idąc za waszymi radami, stara, zawsze staram się rozważać więcej komiksów D C, D C Black Label i D C Deluxe ostatnimi czasy, bo nie byłem, ja na przykład nie jestem fanem aż tak formatu z D C Deluxe, ale wiem, że są tam wydawane naprawdę dobre komiksy, więc zaczynam się powoli nawracać i tak samo jak niektóre komiksy, na które bym po prostu nie spojrzał, bo na pierwszy rzut oka nie są takimi standardowymi superhero, a ja, no, jak spojrzycie na szafki za mną, mam sporo superhero, no to czasami potrzebuję instrukcji, żeby, żeby wejść w inne, ciekawsze, bardziej artystyczne serie, bardziej personalne dla autorów, które je tworzą. Nie mówię, że superhero nie może być personalne, ale tak, jeśli macie jakiś ciekaw-, jakąś ciekawą serię, jakąś ciekawą nie serię, pojedyncze one-shoty, komiksy wydane w Polsce, dajcie mi znać, które są ciekawe, które mo-, które mogłem ominąć. Na przykład nie widzieliście ich nigdy w moich unboxingach, bo na przykład gdybym nie zaeksperymentował kiedyś, nie przeczytałbym serii Invincible, którą teraz bardzo, bardzo polecam. <laughs> Mówię o tym w każdym odcinku i pomimo tego, że w tym odcinku nie mamy ani jednego tomu Invincible, to zdążyłem o tym wspomnieć. Zobaczcie naszą recenzję, która pojawiła się kilka dni temu na kanale. E, właśnie, nie, nie pamiętam, czy już wam wszystko pokazałem, ale tak, to jest właśnie <laughs> Czarna Orchidea. Przepraszam bardzo, jest godzina dwudziesta trzecia i właśnie sobie przypomniałem, że muszę dzisiaj nagrać ten odcinek, bo jutro nie będę mieć czasu. I zaskoczeniem dla mnie jest to, że jeśli nie pominąłem czegoś, <laughs> prawdopodobnie nie, ale mogłem pominąć, to jedynym tomem z D C w miękkiej oprawie ze skrzydełkami w tym tygodniu, w tym miesiącu w ogóle jest Batman, tom dwunasty, Miasto Bane'a. I, I tak, to jest nadal D C Odrodzenie. Jedna z niewielu serii, która jeszcze się ostała w odrodzeniu i to jaka potężna. Ale dla pocieszenia, kolejny tom Batmana nie będzie już z D C Odrodzenie, tylko normalnie z uniwersum D C, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tom pierwszy chyba, ich mroczne plany. W każdym razie Batman się kończy. Nie w sprzedażach komiksów w Polsce. Zaglądamy do środka i nie patrzę więcej. Przeczytam sobie sam później. I teraz wszyscy chórem. Jacek, dlaczego nie kupujesz D C Deluxe? Otóż nie, kupuję. I ze wszystkich miesięcy postanowiłem akurat w tym miesiącu kupić Kingdom Come Marka Waida i Alexa Rossa. Teraz już nikt mi nie zarzuci, że omijam serię D C Deluxe. Myślę, że większość z was to wie, ale dla porównania jak się prezentują różne formaty. Mamy Batmana w miękkiej ze skrzydełkami, Czarną Orchideę w twardej i Kingdom Come w D C Deluxe, w, <laughs> znaczy, a konkretnie w twardej z obwolutą. Dla mnie jakby D C Deluxe jest równoznaczny z twardą, z obwolutą. Cóż, wiem, że są fani, ale co by nie było, to wydanie jest takie solidne na, do biblioteki. Może ciężko jest utrzymywać obwoluty w idealnym, perfekcyjnym stanie, ale na pewno większy format przysłuży się lepszej prezentacji komiksu. Tu to nie ulega wątpliwości, jakby jestem, zdaję sobie sprawę z tego, jakie są plusy formatu Deluxe. Znaczy wiem, bla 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 serii komiksowej Deluxe i w formie twardej z obwolutą, wiem, wiem. <laughs> Mniej więcej tyle z tego tomu to jest komiks, a tyle to są dodatki specjalne. Szkice, rysunki, okładki, opisy, galeria produktów D C Direct. Nawet. Jeszcze żebym za szybko nie przeleciał, pokażę wam kilka kadrów z samego komiksu. Pakujemy się w obwolutę i mnie nie ma. I tak komiksy w twardej oprawie z obwolutą są dobre do transportu. Na zasadzie one przychodzą zafoliowane zawsze w dobrej formie. A żeby mieć taki Star Wars komiks, ten taki kioskowy, <laughs> czyli już nie kioskowy właściwie taki, no, no wiecie, o co mi chodzi. O Star Wars komiks w miękkiej oprawie, bez skrzydełek, po prostu w najbardziej gazetowym formacie, jaki może być. To, żeby kupić, przywieźć do domu i utrzymać później w idealnym stanie, to jest ciężko. Fajnie, że w następnym miesiącu będą komiksy Star Wars już właśnie z, w oprawie miękkiej z obwolutą. Zaczyna wychodzić nowa seria, nowe serie zaczynają wychodzić w nowym formacie. Och, ile ja na to czekałem. <laughs> Ale o tym będzie za miesiąc w odcinku. A dzisiaj mamy jeszcze Marvelki. I właściwie wszystko, co nam zostało, to Marvelki. Polecimy szybko z formatem, który znamy wszyscy. Marvel Now dwa zero, Amazing Spider-Man, globalna sieć, Odejść z hukiem, tom dziesiąty. Cena okładkowa pięćdziesiąt złotych i nie bez powodu, bo jest to tom troszkę grubszy. Powiem wam, że dawno czytałem ostatni tom globalnej sieci, nie pamiętam już kiedy, ale ta seria z czasem troszkę się rozmywa. O, ale właśnie, to jest ciekawszy temat, ponieważ niedługo Egmont zacznie wydawać nową linię wydawniczą Marvel Fresh, tą, którą mamy tutaj. No jakby najpierw był Marvel Now w dwa tysiące piętnastym roku, później Marvel Now dwa zero i wiadomo, w Stanach te akcje wydawnicze wyglądają zupełnie inaczej. Tam był Marvel Now, Avengers Now, Marvel Now dwa zero, tam w trakcie jeszcze było Marvel, Marvel Generations, nie, to czy u nas też był wydany Event Generations, ale oni tam mieli reset numeracji do podstawy, jakby sumowali wszystkie historyczne komiksy, później zrezygnowali z tego, zaczęli od nowa wydawać te tomy. I nie jestem pewien, ale prawdopodobnie teraz zbliżamy się powoli do tego okresu w polskich komiksach, gdzie u nich wchodzili w Marvel Now dwa zero, ich nie Marvel Now dwa zero, a u nas to się będzie nazywać Marvel Fresh. Nie jestem pewien, czy to jest dokładnie ten moment, ale wiem, że na pewno polskie i amerykańskie Marvel Now dwa zero się nie pokrywają. I zakładam, że to będzie już nowa seria, ponieważ to jest Amazing Spider-Man, nie globalna sieć, powrót do korzeni. I mean, hey, czyli wychodzi na to, że to może być ostatni tom serii. Aczkolwiek nie dam sobie ręki uciąć, że to będzie całkowicie nowa numeracja. W ciągu miesiąca, dwóch powinniśmy dostać katalog od Egmontu z, i zobaczyć, jakie mają plany na najbliższe miesiące, do końca roku. Ten odcinek sponsorują potężne Komiksy z Marvel Now dwa zero. I w tym przypadku nie jest inaczej, ponieważ mamy kolejny tom Doktora Strange'a, serii, która jest zawsze wydawana z, można powiedzieć, że jeszcze bardziej zbiorczo niż zbiorczo, ponieważ nasze polskie wydania to jest kilka oryginalnych zbiorczych trade paperbacków. Tom czwarty Doktora Strange'a nie jest wyjątkiem, jest potężny. Tak samo jak o, Wanda, Jas, Queen. To są <laughs> pa-, królewska para Disney Plus w tym roku. Tak wygląda zawartość komiksu. Dodatków na koniec nie ma aż tak specjalnie za dużo, standardowo kilka nowych okładek, ale mamy zapowiedź tomu Doctor Strange z Marvel Fresh, więc też zakładam, że to będzie nowa numeracja. Raz na jakiś czas y, warto zresetować swoje serie komiksowe. Nie zawsze to jest opłacalne co roku, na przykład Marvel się już na tym nieraz przejechał, ale czasami co jakiś czas warto, żeby przyciągnąć nowych e, czytelników. I tak samo będzie wyglądać to w Polsce. I czas szybko zleciał. Mi się wydaje, że seria Marvel Now dwa zero jest stosunkowo nową serią, ale ta seria ma przecież już z dwa lata. Dwa, trzy lata? Nie wiem, czas leci tak szybko. A my mamy kolejną Miss Marvel, która jest niby Marvel Now dwa zero, ale to jest nadal kontynuacja serii. To jest oczywiście inny run, kontynuacja runów, które były oryginalnie w Marvel Now jeden zero, ale no, no polski Egmont cały czas wydaje to jako jedną serię. To jest dziewiąty tom Miss Marvel. I w sumie się nie dziwię, bo jakby nie jest ciężko uzbierać całą tę serię, nie wychodzi ona na tyle często, żeby, nie wiem, sam Marvel Now dwa zero ma z dwanaście Deadpooli. <laughs> Tak. I to wszystko z Marvelków w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Mam jeszcze dla was dwa komiksy w twardej oprawie z Marvel Classic. Mówiłem wcześniej o Deadpoolu. Mamy Deadpoola, mamy Deadpoola Classica, to jest już tom dziesiąty. Jakby Deadpool Classic już zaczyna sięgać po różne, różniaste serie z Deadpoolem. W, w tym tomie znajdują się zeszyty Agent X, serii Agent X siedem piętnaście oraz Fightman jeden. Nie, już nie główny Deadpool, <laughs> tylko Agent X. To znaczy, to pewnie ma sens odnośnie samego Deadpoola, ale no muszę się wczytać w te komiksy i dopiero będę mógł wam da- dać znać, czy rzeczywiście ma sens kupowanie tych spin-offowych, dalszych serii, czy nie? Bo czasami wiadomo, są luźnie albo ściślej powiązane te komiksy, ale czasami takie serie, które by nigdy nie zostały wydane w innej formie w Polsce, a jednak trafiają się w tych zbiorczych zeszytach, to znaczy w, widzicie, jest późno, w zbiorczych wydaniach. Dosyć standardowa grubość, jak zwykle. I mamy ulubieńca Deadpoola na sam koniec, czyli Spidermana. Ale nie byle jakiego Spidermana, ponieważ mamy Amazing Spider-Man Epic Collection.
I Egmont nam jeszcze nie wydał, przynajmniej oficjalnie, pod tym logo Epic Collection. W Stanach w ogóle Epic Collection są wydawane zupełnie inaczej. Też są grubaśne, też są to pokaźne tomy, które zbierają serię z konkretnymi postaciami, ale nie są one w twardej oprawie. Okej, rozumiem, że u nas stwierdzili, że to ma sens i zresztą to jest naprawdę bardzo ładne wydanie. Jak zobaczyłem to błyszczące Epic Collection, to, to już, już przestałem żałować, że wydali to w tym formacie. Na pewno to jest troszkę droższa opcja niż gdyby wydali Epic Collection już nawet w lekkim upgrade'zie w miękkiej ze skrzydełkami, ale okej, rozumiem to. Jestem ciekawy, jak często będzie wydawana ta seria, bo no, okładkowa sto trzydzieści złotych. No, jeśli to będzie za często, to ciężko będzie zbierać, ale to Spider-Man. Spider-Man raczej się w Polsce sprzeda. Tutaj mamy troszkę tych starszych komiksów Amazing Spider-Man. To zdecydowanie nie są komiksy wydawane współcześnie, ale dla fanów Człowieka Pająka jest to na pewno interesująca pozycja. Na końcu mamy też trochę rysunków, szkiców i okładkę kolejnego tomu Epic Collection. I tak wygląda właśnie Spider-Man. I tak wygląda mój zestaw Egmontowy na ten miesiąc, a ja oddaję głos Radkowi, który ma dla was jeszcze więcej komiksów.
Cześć! Jacek wam na pewno pokazał wiele ciekawych komiksów, ale ja też przygotowałem naprawdę porządną porcję nowości. Zobaczmy, co jest w środku. Trochę to zajęło, ale dostaliśmy się do wnętrza paczki. Pierwszym komiksem jest Phoebe i Jednorożec pod znakiem Jednorożca, tom piąty, czyli jedna z wielu serii wydawanych w ramach linii Komiksy są super. W przeciwieństwie jednak do pozostałych są to oryginalnie amerykańskie paski komiksowe. Na, niezwykle zabawna seria, chociaż głównie przeznaczona dla młodszych czytelników, choć znajdzie się też wiele gagów, które przypadną do gustu także znacznie starszym. Tom jest wydany na kredowym papierze oraz w formacie A pięć. Został zapowiedziany szósty tom Magiczna Burza. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny komiks jest wydrukowany w tym samym formacie, ale jest to już znacznie większe wydanie. Usagi Yojimbo Saga. Siódmy tom już doskonałej serii o Króliku Roninie autorstwa Stana Sakai. Ten akurat tom zawiera komiksy oryginalnie wydane w tomach Zabójcy Ziemi, Miasto zwane Piekłem i Czerwony Skorpion. Jest on naprawdę ładnie wydany, a w środku zawiera sześćset stron doskonałego komiksu oraz dodatki specjalne, między innymi przedmowy, ale też na zamieszczone na końcu tomu kolorowe okładki. Dla, dla mnie to zawsze prawdziwa gratka. Został zapowiedziany kolejny tom i będzie to ósmy tom Usagi Yojimbo Saga. Sama seria jest według mnie doskonała, co na pewno Jacek też potwierdzi. I jeżeli jej jeszcze nie znacie, to warto kiedyś po nią sięgnąć. Teraz można przejść do znacznie bardziej familijnego komiksu, czyli czwartego tomu Śledztw Enoli Holmes, czyli komiksu stworzonego na podstawie serii Nancy Springer, a jest to już czwarty tom Zagadka Wachlarza. I co już prawdopodobnie w wcześniejszych unboxingach oraz w recenzji Enoli Holmes już wspominałem, jest to sympatyczna seria opowiadająca o siostrze e, Sherlocka Holmesa. Tutaj już jest zapowiedziany piąty kolejny tom, która ma dość specyficzny styl rysowania, taki bardzo akwarelowy, rysunkowy. A czemu ten gość wygląda jak, jak ten jeden z członków rodziny Addamsów? Naprawdę sympatyczna seria, fajnie narysowana, z fajnymi zagadkami detektywistycznymi. Do sprzedaży trafił też dwudziesty pierwszy album z serii Lucky Luke. Jest to klasyczny album autorstwa Goscinny'ego i Morrisa. Kiedyś został już wydany w Polsce w małym formacie, a teraz pojawia się w pełnym A cztery. I co by powiedzieć, dla fanów przygód samotnego kowboja jest to pozycja obowiązkowa, ponieważ jest to, jest to trochę wyglądające archaicznie, ale nadal świetne do czytania komiks. A tego typu kolorowanie złożone tylko z prostych barw akurat w przypadku Lucky Luke'a w żaden sposób się nie zestarzało. Skoro przedstawiam wam te wszystkie komiksy ze Śląska, to znaczy obecnie znajduję się na Śląsku, to nie mogło zabraknąć jednej pozycji, którą wydał Egmont w marcu, czyli śląskiej edycji w Krainie Borostworów, jednego z albumów Kajko i Kokosza. W wersji śląskiej to się nazywa W Krainie Borostraszków. No i trzeba powiedzieć, że to jest już jeden z, jedna z kolejnych tego typu edycji Kajko i Kokosza. Wcześniej komiks ukazał się między innymi w edycji kaszubskiej, edycji góralskiej, a teraz w edycji śląskiej. W ogóle to jest śmieszna historia z tym albumem, ponieważ w Krainie Borostworów to był pierwszy przeze mnie przeczytany album Kajko i Kokosza, więc trochę, trochę śmiesznie, że teraz wychodzi. Chociaż właściwie jest to przedostatni pełny album serii. Tłumaczem ym, albumu jest Grzegorz Buchalik z Wodzisławia Śląskiego. Wywiad z nim możecie między innymi znaleźć na kilku par- portalach. Ja sam na śląskiej godce nie znam się tak bardzo, więc ciężko mi będzie ocenić to wydanie, ale na pewno jest to ciekawa ciekawostka i co interesujące, na śląski przetłumaczono także onomatopeję. Ostatnim, choć nie do końca komiksem, który chcę wam pokazać, jest czwarty tom Trolli Stroj, Czyli niezwykle zabawnej, humorystycznej serii Arlestona i Moriera. Czwarty tom Trolli z Troy składa się z kolejnych czterech albumów serii o trollach ze świata Troy, czyli ze świata, który między innymi jest znany z serii Laufers Troy. Są to albumy trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i co by powiedzieć, są to naprawdę fajnie narysowane oraz wypełnione humorem komiksy dla fanów frankofońskiego komiksu humorystycznego fantasy. Jest to, jest to pozycja obowiązkowa. Nic tylko czytać. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się kolejny unboxing. Zawsze możecie mnie znaleźć na Centrum Komiksów Disneya oraz na Instagramie Kaczkofan. A ja już przekazuję głos Jackowi.
Dziękujemy Ci bardzo, Radku, za zaprezentowanie tego, co do Ciebie dotarło, a Wy dajcie nam znać, co Wy kupiliście w tym miesiącu i czy któryś z tych komiksów przypadł Wam do gustu. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dać nam łapkę w górę, jeśli chcecie więcej unboxingów od nas. <laughs> I wiem, że chcecie prezentacji tego, co mam tam z tyłu i to, co jest u mnie i co jest u Natalii, u Radka, ale wiemy, nie, nie musicie pisać o tym w komentarzach, jesteśmy tego świadomi. Kiedyś będzie to. <laughs> Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.